Dzień dobry, nazywam się Joanna Przybył i jestem reporterką telewizji PG5 School News Channel. Dzisiaj mam okazję rozmawiać z panią Bogną Orzeszyną i panią Anną Zembaczyńską, które przeprowadzają w naszej szkole akcję pomocy zwierząt z opolskiego schroniska przy ulicy Torowej. Od kiedy ta akcja trwa w naszej szkole?
Pierwszy w ogóle pomysł akcji pojawił się 2 lata temu i 2 lata temu taką akcję przeprowadziliśmy we współpracy z samorządem szkolnym i z wolontariatem Klubu Ośmiu. Wtedy była to akcja pomocy dla jednego z opolskich przytulisk, zresztą zakończona dosyć sporym sukcesem. Więc w tym roku wspólnie tutaj z panią po dyskusjach, także przy udziale najbardziej zaangażowanych naszych wolontariuszy, pomagającym zwierzakom, przyszliśmy tu do wniosku, iż postaramy się objąć pomocą nasze opolskie schronisko.
Mhm.
I od grudnia tego roku zbieramy.
Akcja trwa.
Mhm. Dobrze. W jaki sposób uczniowie mogą przyłączyć się do tej akcji i pomagać zwierzętom?
Praktycznie codziennie mogą coś przynieść. Jesteśmy codziennie w szkole, dostępne dla Was. Codziennie można przynieść coś do jedzenia dla tych psów, kotów, koce jak najbardziej, wszelakie może zabawki. Także jeżeli ktoś stracił pupila, bo też taką miałam tutaj sytuację, uczennica przyniosła i kaganiec, i smycz, zabawki, no wszystko to, co po prostu jej zostało. Także niepotrzebne rzeczy, takie jak maty nawet. No najbardziej oczywiście pożądane jest jedzenie, jakby na to nie patrzeć.
Mhm. A czy uczniowie chętnie się angażują?
Dosyć chętnie. Myślę, że osoby, które są zainteresowane tym tematem i mające w sobie taką chęć pomocy, trochę inwencji przynoszą. Ostatnio zawieźliśmy w grudniu.
Tak, właśnie tutaj <clears throat> mamy nasze spojrzenie. No i podziękowanie ze schroniska za pierwszą, że tak powiem, dostawę pomocy żywności i zebranych tutaj akcesoriów.
Tak.
Natomiast potrzeby są ogromne, ponieważ w schronisku znajduje się 120, około 120 psów i 150 kotów, więc jest to ogromna ilość, więc ta pomoc jest wciąż potrzebna.
120 kotków, tak.
No i nadal chcielibyśmy tu zachęcić uczniów do dalszego zaangażowania się w
Apelować.
A gdzie można przynosić artykuły?
akcję.
Do nas, właściwie do mnie, do pani, do sali numer 8, natomiast również
Codziennie praktycznie.
wychowawcy także są pomocni, do nas nieraz trafiają za ich pośrednictwem też przyniesione, także nawet w ten sposób.
Jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, mianowicie my jesteśmy w ciągłym kontakcie z panią kierownik schroniska i tutaj jest taki apel, żeby może osoby, które nie mają własnych pupili, a bardzo by chciały w jakiśkolwiek sposób nieść tą pomoc, jest możliwość wolontariatu tam na miejscu, czyli przyjście, wyprowadzenie takiego pieska na spacer, zabawy z nim i w ten sposób powiedzmy też pomoc niesiona taką łaską zwierzakom, bo tak naprawdę czego one też potrzebują, to jest trochę miłości, troski czyjejś i towarzystwa. Także jeżeli ktoś by chciał, to bardzo serdecznie zapraszam, zachęcam, można się ze mną skontaktować i później ja o szczegółach mogę porozmawiać.
Nie mówiąc już o tym, że jak tutaj widać, to są wszystko podopieczni naszego schroniska. Wszystkie czekamy na nowe domy.
Tak, adopcja jak najbardziej wskazana.
No dobrze, to dziękuję. To już były w sumie wszystkie pytania. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Znajdujemy się w schronisku dla bezdomnych zwierząt przy ulicy Torowej. Mam przyjemność rozmawiać z panią kierownik schroniska, panią Dorotą Skupińską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak często i w jakim stanie trafiają tutaj zwierzęta?
Są dni, że nie trafia żaden, a są dni, kiedy trafia ich sporo, kilka, kilkanaście to raczej nie, ale kilka tak. W dniu dzisiejszym na przykład trafiły 3 szczenięta znalezione w lesie, kotka złapana na działkach i nic poza tym.
Czyli średnio kilka kotów na dzień, bądź kilka zwierząt na dzień, bądź żaden, tak? A ilu zwierzętom udaje się znaleźć nowy dom?
Średnia jest taka, że około 30 psów przybywa miesięcznie i 30 znajduje domy. Jeżeli więcej zwierząt przybędzie, no to one, że tak powiem, zostają. Gro z nich już teraz, dzięki akcji chipowania psów w mieście, odnajduje swoich właścicieli. Czyli jak jest przyniesione tutaj, przywiezione przez kogoś, ja odczytuję czytnikiem numer chipa, wchodzę do bazy, odnajduję właściciela i dzwonię do niego, że jego pies znajduje się w schronisku. I wczoraj była właśnie taka sytuacja, że pan, który odławia psy na Opolu bezdomne po zgłoszeniu mieszkańców, przywiózł husky, suczkę. Na szczęście miała chipa, zadzwoniłam do właściciela i okazało się, że on mówi, żyje, a ona mi wpadła pod lód na Odrze i ja myślałem, że już jej nie ma.
A to może pani powie kilka słów o jakimś podopiecznym.
To jest kotka, którą jest jeszcze jej siostra w schronisku, którą przyniosła pani, która sprawiła sobie najpierw dwa kotki, a potem doszła do wniosku, że niestety nie może ich trzymać w domu i one przyszły jako czteromiesięczne. Teraz już ma 7 miesięcy, jest już wysterylizowana, szczepiona i czeka jak wiele innych na dom. W schronisku jest więcej kotów niż psów. Jest niecała setka psów, a ponad 100 kotów. I tych kotów jest generalnie zawsze więcej niż psów.
Dobrze, to dziękuję. To już były wszystkie pytania. Tak, dziękuję.